Cześć, dzisiaj pokażę Wam stację EcoFlow River dwa. Jak ona się sprawdza na sytuacje awaryjne, sytuacje kryzysowe. Czy jest nam w stanie zapewnić jakiś komfort, żeby przetrwać krótkotrwały kryzys. Zapraszam na materiał.
Stacja jest o tyle mała i fajnie skonstruowana, że nie musimy jej wkładać do plecaka, możemy ją tak naprawdę przenosić na takim solidnym uchwycie. Jej waga to trzy przecinek sześć kilograma, a moc, którą może pracować, to nawet sześćset watów. dwieście pięćdziesiąt sześć watogodzin, czyli dosyć sporo jak na takie małe urządzenie. Typowe gniazdo samochodowe, takie zapalniczkowe, do którego możemy włożyć przejściówkę i zrobić sobie dodatkowe gniazda na U S B. Najważniejsze dla mnie jest ładowanie oczywiście z U S B telefonu, latarek, no i gniazdo dwieście trzydzieści woltów, co pozwoli nam zasilić większość mniejszych urządzeń w naszych domach. Stacja oczywiście pozwoli nam na zasilanie naszych telefonów za pomocą dwóch gniazd U S B. Mało że telefony, to możemy doładowywać sobie latarki. Teraz jak mam podłączone latarkę, to doskonale widać, na jak długo starczy mi baterii w mojej stacji. Pokazuje nam, ile właśnie dana latarka na dolnym wykresie pobiera nam prądu. Górny wykres pokazuje nam ładowanie naszej stacji, na przykład, bo naszą stację możemy ładować z czterech różnego rodzaju źródeł. Począwszy od zwykłego gniazda dwieście trzydzieści woltów, całkowite naładowanie baterii zajmuje jedną godzinę do pełnego naładowania akumulatora. Drugie ładowanie jest za pomocą gniazda samochodowego, które możemy sobie zabierać tą stację w teren, gdzieś, e, przewozić w samochodzie na wszelki wypadek i doładowywać sobie właśnie z gniazda zapalniczkowego, tego samochodowego. Trzecim źródłem zasilania jest, możemy dokupić sobie panele solarne i ładowywać sobie za pomocą energii, y, słonecznej. A czwartym rozwiązaniem jest doładowanie za pomocą gniazda U S B typu C, czyli cztery źródła zasilania, żeby po prostu zasilić naszą stację, żeby wskrzesić ją do życia, potem korzystać sobie z prądu w nagłych sytuacjach. Najczęściej przewożę ją w samochodzie i zasilam, doładowuję właśnie latarki, telefon. Użyczam znajomym, którzy ze mną podróżują, obozują, doładowują drony, różnego rodzaju sprzęty.
Każde gniazdo, które chcemy włączyć, mamy dodatkowe przyciski, żeby po prostu nam nie czerpało energii. Tutaj mam dodatkowe, możemy sobie zrobić przejściówkę i mieć dodatkowe gniazdo U S B, na przykład na drugą latarkę. Mamy więcej latarek z akumulatorami, to możemy sobie po prostu dołożyć dodatkowe gniazdo U S B. Oprócz tego stac-, stacją możemy sterować sobie za pomocą aplikacji. W telefonie ściągamy aplikację i na aplikacji też widzimy całe zużycie energii, ile nam zostało jeszcze procent naładowania baterii, jak przebiega proces ładowania. A komunikacja między stacją a telefonem odbywa się za pomocą sieci Wi-Fi bądź Bluetooth. Naszą stację trzymać w domu bądź przewozić w samochodzie, możemy ją zabierać na różnego rodzaju wyprawy. Waga tej stacji, tak jak mówiłem, trzy przecinek sześć kilograma, wygodny uchwyt do przenoszenia bądź do włożenia do plecaka. Stanowi problemu z mieszczaniem się. Możemy ją wrzucić do kampera, możemy ją zawieźć sobie na działkę, gdzie nie mamy prądu, możemy z niej korzystać tak naprawdę wszędzie. Oczywiście możemy być niezależni, dokupując sobie panele solarne i przez cały okres, kiedy mamy intensywne źródła słoneczne, to możemy tą stację sobie zasilać i być niezależni energetycznie. Oczywiście możemy naszą stację wykorzystać albo zostawić sobie w miejscach naszego ukrycia. Obecnie jestem na starym strychu, jest to moja taka, e, niezależna kryjówka, do której niekiedy zaglądam, dlatego stacja pozwoli mi na zasilanie. Mam tu świetliki, które rozświetlają mi tutaj częściowo pomieszczenie. W innych pomieszczeniach jest ciemno, tam gdzie są świetliki jest w miarę jasno, ale za godzinę zapadnie zmrok i będzie tu panowała całkowita ciemność. Dlatego stacja zapewni mi źródło światła na noc. Mała ledowa żarówka w zupełności wystarcza, żeby rozświetlić mi kawałek pomieszczenia, żeby sobie spokojnie jakoś przygotowywać posiłek, coś ciepłego zrobić do picia. Potem ją wyłączam, żeby nie zużywać nadmiaru baterii. Cały czas ładuję sobie, e, latarki, telefon, radio, także rzeczy, które będą mi potrzebne jutro. Zastosowanie stacji w ziemiankach czy w miejscach naszego ukrycia będzie świetnym rozwiązaniem. Jakie Wy macie u siebie źródła zasilania na wypadek awarii energetycznej czy na wypadek jakiejś klęski żywiołowej? Warto się przygotować, bo tak naprawdę nie wiemy, kiedy przyjdzie nam skorzystać ze stacji ładujących, z powerbanków, ze zwykłych świec. Wszystkie te rzeczy będą nam bardzo potrzebne, kiedy nastanie kryzys. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, ćwiczcie swoje umiejętności, bo każde takie ćwiczenie niesie nowe doświadczenia. Trzymajcie się i do zobaczenia w terenie. Cześć!